Kurczę, widzicie to? Zupełnie napotkany po drodze domek. Nie, muszę wejść i go nagrać, bo myślę, że będzie obiecujący. Tylko tak trochę przypołowo stoję, bo praktycznie na samym wjeździe do domku. No ale cóż, latarkę mam? Czekajcie, gdzie jest latarka? Dobra, latarka jest, także możemy śmigać. Zobaczcie w ogóle, jak ten domek prezentuje się z przodu. Naprawdę niesamowicie. I powiem wam, że aż dziwne, że takie domy stoją po prostu opuszczone. I oczywiście mamy rozwalone wejście do środka. Słuchajcie, ale no, ganek jest naprawdę przepiękny. Drewniana konstrukcja. Powiem wam, że uwielbiam takie domki. I wydaje mi się, że możemy spokojnie spróbować wejść do środka. Zobaczcie, nawet brama jest otwarta. Nikt tego nie pilnuje. Kable poprzecinane. Mamy również pomieszczenia gospodarcze, zarówno z jednej, jak i z drugiej strony. Dobra, myślę, że najpierw skupimy się na domku. Kurczę, ale naprawdę. Oczywiście zapukamy, spytamy się, czy nikogo nie ma. Halo, dzień dobry. Czy jest tu ktoś? Halo? Wow. Słuchajcie, zobaczcie, co tu jest w ogóle. Ja cię kręcę. <laughs> W ogóle to jest chyba jakiegoś rodzaju leżanka, taki szezlong, można powiedzieć. No i oczywiście zobaczcie na tą niesamowitą szafę, na ten kredens kuchenny. Powiem wam, że takiego kredensu jeszcze nie widziałem na urbexie. Całkiem w innym stylu drzwi wykonane. No oczywiście jest pomalowany emulsją. Słuchajcie, mam rękawiczki. Oczywiście założę je, żeby nie było, że chodzę bez rękawiczek, także dajcie mi chwilę. Rękawiczki oczywiście muszą być.
No i dobra. Zobaczcie sami. Tak to się przedstawia. Oczywiście są tu jakieś ślady użytkowania tego wszystkiego, ale no naprawdę jest tu taki bałagan. Wszystko jest tak porozwalane, że wydaje mi się, że tutaj na pewno nikt długo nie przebywał. Zobaczcie w ogóle, jak na suficie się łuszczy farba. W ogóle wszędzie tutaj się łuszczy farba. No ale to jest naprawdę niesamowite. Kurczę, takiego mebla to ja jeszcze nie widziałem na urbexie. Zobaczcie. Tak sobie dawniej radzono. Piec kaflowy. Pięknie wyłożony kaflami. Oczywiście haczyki, żeby można było sobie powiesić jakiegoś rodzaju niezbędne rzeczy. Małe lustereczko. Zobaczcie. Makaron włoski, krajanka. Jakie to jest stare opakowanie w ogóle. Tu chyba sobie spróbujemy wejść z drugiej strony. Są jeszcze jakieś buteleczki. Mamy również wejście na strych. Tym razem wejdę, bo ostatnio <laughs> często narzekacie, że nie wchodzę na strych. Tam, gdzie się czuję pewnie, oczywiście wchodzę. Wow. Zobaczcie na to. Ależ zmasakrowane pomieszczenie. Niemniej jednak, zobaczcie. Mamy kolejny piec kaflowy. Osprzęt kuchenny, suszareczka. No i oczywiście wszędzie, wszędzie ten wzór wałków na ścianach. Kurczę, żeby to się nie zapadło pode mną. Opakowanie od termosa. Krzywo wisząca szafka. No i zobaczcie. Jeden żyrandol, może z poprzedniego pokoju, albo z następnego. Jeden żyrandol, starej daty fotel. Dość ciekawy telewizor marki Unitra. Ale kurczę, no jak to się prezentuje, moi drodzy. Zobaczcie. Masakra. Wow. Telewizor naprawdę niesamowity. Unitra Taurus. Niestety już delikatnie wybebeszony. Mamy również pamiątkę pierwszej komunii. Z tego co widzę, to mieszkała tu pani Maria. Dokładnie. Pani Maria. Również święty obrazek. Zobaczcie w ogóle, jak to się kolorystycznie wszystko uzupełnia. Piękna zieleń. Oczywiście florystyczny wzór kwiatów. <laughs> Niesamowite. I zobaczcie, ostały się jeszcze drzwiczki. To jest naprawdę fenomen. Tutaj zapewne można było sobie piec coś. Kurczę, ciekawe jak smakował sernik z takiego pieca, co? Jak myślicie? Dałoby radę na tym upiec?
Oczywiście kolejny pokój, który widzieliście od strony ulicy, bez szyby w oknie, bo okno jest oczywiście, ale nie ma szyby. I zobaczcie, jak przepięknie wpada światło, chociaż tego światła jest naprawdę mało, to i tak pięknie tutaj się wszystko odbija. Zielonkawy kolor ścian. I oczywiście piec przechodzi na drugą stronę, zobaczcie. Często, często było tak to wszystko rozwiązywane, aby można było dwa pomieszczenia naraz ogrzewać. No i co my tutaj mamy? Oczywiście krzyżyk z Panem Jezusem. Mnóstwo porozrzucanej odzieży. A to co to jest? Myślałem, że to kable albo kości, a to są po prostu chyba rurki od karniszy albo rurki z prądem. No i zobaczcie, podwójne łoże małżeńskie. Niesamowite drewniane łoże. Ależ to musiało pięknie wyglądać w momencie, kiedy to jeszcze wszystko funkcjonowało. Zobaczcie. Cudowne ubranko. Ja może przyświecę, bo tam już jest trochę cienia. Cudowne ubranko, moi drodzy. I tam również więcej tych ubrań. Dokładnie. I zobaczcie, jakie w ogóle tutaj mamy kolory tych ubrań, nie? No naprawdę. Niesamowicie nasycone barwy. Neseser, waliza. Oczywiście jest ona pusta. I mamy tutaj więcej różnych torebek należących do gospodyni, która tutaj mieszkała. Tu oczywiście mamy pusto, ale no niesamowicie to wygląda. Jak można tak zdewastować, moi drodzy, tak piękne miejsce. Zobaczcie, pamiątka pierwszej Komunii Świętej. I tu chyba mamy imię Stanisław. W dniu 23 czerwca 1929 rok. O kurczę, ale to jest naprawdę stare. Mamy oczywiście mnóstwo guziorków. Mamy krzyżyk, zobaczcie, moi drodzy. Mnóstwo guziczków wysypanych z szuflad. Kurczę, niesamowita sprawa. Oczywiście karty oraz prawdopodobnie modlitewnik, który został już porwany na części. Pięknie, naprawdę pięknie. Tam na ścianie możecie zobaczyć. Prawdopodobnie był to kinkiet, moi drodzy. No i oczywiście telefon mi się odzywa. Dobra, ja przechodzę już do następnego pomieszczenia, ale chciałbym zwrócić jeszcze uwagę na te przepiękne wszędzie drewniane drzwi. Oryginalna stolarka. Zobaczcie, haczyki. Naprawdę niesamowita sprawa. Wow, jaki piękny przedsionek. Zobaczcie, jak zdobione są te drzwi. Niesamowite.
I taka bardzo ciekawa rzecz, że przy wejściu do kolejnego pomieszczenia było jeszcze takie okienko. <laughs> Nie wiem, czyżby po prostu ktoś chciał sobie zobaczyć najpierw, kto puka? Nie mam pojęcia. No i tutaj podobne barwy w domku, który widzieliście w poprzednich odcinkach. Zobaczcie. Lampa w zielonym kolorze. To chyba było malowane sprayem, moi drodzy. Ale te okucia drzwi, zobaczcie. Piękne, naprawdę. Ja w ogóle nie mogę przeżyć, że te drzwi się tak marnują. Zobaczcie. Takie niesamowite rzeźbienia. Masakra. Pięknie to wygląda. I zobaczcie, ktoś sobie tutaj spokojnie usiąść na ławeczce i wygrzewać się na słoneczku. No naprawdę niesamowita sprawa. Przejdźmy zatem do kolejnego pomieszczenia. No niestety tu mamy już pusto, jak możecie zobaczyć. Zachowały się jakieś resztki szaf, czasopis, prawdopodobnie gazetki o treści religijnej. Zobaczcie, jak ktoś bardzo ciekawie ułożył buty. Wow! Moi drodzy, myślę, że po prostu był tutaj ktoś przede mną, robił zdjęcia i te buty tak ułożył. Jak możecie zobaczyć, ściany mamy w kolorze takim ciemnożółtawym. Ale mnóstwo pajęczyny tu jest naprawdę. No dobra, jest dużo śmieci, dokumentacji. Myślę, że trzeba przejść do tamtego pomieszczenia, ale to chyba od drugiej strony, moi drodzy. Nie wiem, czy te drzwi dadzą się otworzyć. No dobra, spróbujmy. O, powiem wam, ciężko. Ciężko te drzwi otworzyć, naprawdę. Nie da rady. Kurczę. Czyżbym musiał wam pokazać to pomieszczenie z drugiej strony? No dobra. A zatem wróćmy. Co za kombinator, co? <laughs> Ja cię kręcę.
Dobra, ja się tu nie przycisnę, ale możecie zobaczyć, że jest tutaj drugi szezlong i tam mamy również chyba łazienkę jakąś. Tak, wydaje mi się, że to będzie łazienka. Ale zobaczcie, szezlong był, a więc musieli mieszkać dość zamożni ludzie. Chyba że takie meble były bardzo popularne w tamtym okresie. No i oczywiście słomiane tutaj ozdoby ścian. Okej. Myślę, że udam się po prostu już na strych. Żebyście nie mówili, że się cykam. O, takie mamy wejście, moi drodzy. No dobra. Wow, coś ciekawego widzę. Za chwilkę zapalimy lampę. Zobaczcie, moi drodzy, jakieś bardzo ciekawe klosze lamp. Ale to, co najbardziej mnie zainteresowało, to znajduje się tu z przodu. Zobaczcie. Spójrzcie na to. Obrazy Matki Boskiej, jakby haftowane, robione z materiału. I niesamowita rama. Kurczę, ale to jest naprawdę eleganckie. Niesamowita rzecz. I widzę wam, powiem, więcej takich rzeczy. Zobaczcie, jest chyba złamana laska. Tak mi się wydaje, jest złamana laska. Dokładnie. Mnóstwo pierza. I zobaczcie. Słodkie serce Jezusa. To chyba była już robótka haftowana. I również tu zobaczcie, bardzo ciekawy, wyklejany obraz religijny. Zobaczcie. Prawidła do butów. A więc możliwe, że mieszkał tutaj szewc. Osoba, która tu mieszkała, może zajmowała się właśnie wytwarzaniem obuwia. Co my tu mamy? Wow! Zobaczcie na to. O kurczę. Niesamowity obraz. A to co to jest? To chyba są jakieś ramy od jakichś drzwiczek. I widzę jeszcze jeden obraz. Zobaczcie, moi drodzy.
O kurczę. Spójrzcie na to. Figurka Pana Jezusa. A tu mamy obraz kolejny. I jeszcze jeden obraz. Ale zobaczcie, co tam jest. Czekajcie, czy ja się tam przedostanę? Kurczę, nie chcę tutaj łazić po tym sianie, żeby nie wpaść po prostu na dół. Ale zobaczcie. Figurka Matki Boskiej. Przepiękna. Normalnie wręcz cudowna. Ależ ona się zachowała w niesamowitym stanie. O, nieźle, nieźle. <laughs> Dobra, zobaczmy, co tu jeszcze ciekawego skrywa ten strych. Samochody jeżdżą, mam nadzieję, że nikt się nie zatrzyma i mnie nie pogoni z tego miejsca. Bardzo ciekawa skrzynka, zobaczcie. Nie wiem, co tu mogło się znajdować. Wow. A cóż to? Głośnik? To chyba był jakiś głośnik albo jakieś stare radio. A tu zobaczcie, jaka skrzynia. Moi drodzy. Niesamowita skrzynia. Ciekawe, co znajduje się w środku. O, niestety w środku jest pusto, jak możecie zobaczyć. Ale powiem wam, że nie żałuję, że tutaj się zatrzymałem. O kurczę. Zobaczcie. Kolejna laska. Przepiękna i te drewniane tak zwane misy, formy. Teraz już wiem, że są to dzieże. Dzieże do wyrabiania chleba prawdopodobnie. Tak mi pisaliście w komentarzach. I tak zapamiętałem. Tu mamy zapewne przyrządy do wyczesywania lnu. Tu mamy prawdopodobnie hebel. Wow. Zobaczcie. Pszczelarz. A więc pszczelarstwem też się osoby tutaj zajmowały. Walizka pusta. Stojak? Stojak albo wieszak, moi drodzy. I tu bardzo ciekawa konstrukcja. Nie wiem, do czego to mogło służyć. Ale wygląda jak machina tortur. <laughs> I zobaczcie, kulki sznura słomianego. O kurczę, spójrzcie na to. Przepiękny telewizor.
I oczywiście kapelusik, moi drodzy, zobaczcie, no naprawdę niesamowite. Chociaż brakuje mu już guziczków, ale znalezisko bardzo, bardzo świetne. Okej. Tak się rozglądam i widzę tam tylko jeszcze stojaki metalowe i nic poza tym. Tak więc chyba tu będzie już wszystko. Spróbujemy jeszcze zerknąć do tych pomieszczeń gospodarczych. Chciałem powiedzieć służbowych. <laughs> Zboczenie zawodowe. Dobra. Teraz tylko zejść po tych schodkach i lecimy zajrzeć. Lecimy zajrzeć do tych pomieszczeń gospodarczych. Moi drodzy, jestem na dole. Obczepię się i możemy zajrzeć do tamtych budynków. A więc lecimy. Mam nadzieję, że będzie tutaj coś ciekawego. Niestety pusto. Pusto, pusto. Tak się prezentuje ów domek, moi drodzy. Kurczę, to będzie wszystko piszczało. No proszę. Warsztat pana mechanika, fachowca. Zobaczcie, jest tu dosyć sporo ciekawostek. Mamy stół roboczy. I taki, kurczę, ciężarek, odważnik. Pas transmisyjny zapewne. No i fajne odważniki do wagi. Zobaczcie, 2 kilo. No kurczę, jest 2 kilo. Kierowca amator, ilustrowany podręcznik. <laughs> Instrukcja kosiarki. No fajnie, fajnie.
O, zobaczcie, stara dmuchawa do zadymiania pszczół. I z tego, co się orientuję, za budynkiem widziałem chyba pasieki, ule. I mamy tutaj również mnóstwo kratek, zobaczcie. A więc do uli prawdopodobnie ktoś na pewno zagląda. Często tak jest właśnie, że domostwa są opuszczone, zrujnowane, a z ulami ciężko się jest rozstać po prostu właścicielom. Wielka skrzynia również bardzo fajnie pomalowana. Kurczę. Jestem ciekaw, co się skrywa za tymi drzwiami. Wow. Zobaczcie. Mamy wóz na kapciu. Niestety. Jest kapeć. Wow. <laughs> Czy wy to widzicie? Ale powiem wam, że już chyba pszczółki latają. I zobaczcie, jak to wszystko tutaj jest zrobione z kamienia. Niesamowite. Gąsior do wina, stojaczek i znów ogromna skrzynia. No dobra, zobaczmy pomieszczenia po przeciwnej stronie. Ależ to hałasuje, moi drodzy. Musimy tam jakoś przejść. Albo nie, wiecie co, nie będę już tam szedł. Nie chcę najzwyczajniej w świecie hałasować. Tak, dobra. Myślę, że w tym miejscu odcinek będę już kończył. Nie obraźcie się oczywiście. Jeżeli materiał Wam się podobał, podobał Wam się ten domek, oczywiście zostawcie łapkę w górę, zostawcie subika. Bo myślę, że chyba było warto, co? Pozdrawiam oczywiście patronów, pozdrawiam wszystkich widzów, starych, nowych.
Subskrybujcie ten kanał, bo naprawdę pomaga to w rozwijaniu. Oglądajcie filmy od A do Z. Możecie również oglądać reklamy, które na pewno wspomogą budżet i dzięki temu będę mógł po prostu mieć więcej środków na paliwo oczywiście i na to, aby po prostu jeździć i pokazywać wam takie miejsca. Mam nadzieję, że widzimy się w następnym tygodniu, godzina 19:30 w piątek, a więc to by było już na tyle. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. Cześć.